To samo ci powiem. Każdy z was codziennie może się ze mną spotkać, naprawdę. Tutaj mieszkam. Nawet wam rzucę challenge, bo lubicie pewnie challenge. Jak już dojedziecie do tego, ja wam powiem, nie? Żebyście wiedzieli, co wam grozi, bo potem jest lipa. Jak dojedziecie do tego miejsca tutaj, macie jeden zakaz ruchu, dziesięć punktów, pięćset chyba do półtora tysiąca złotych mandat. I tutaj jest jeszcze drugi zakaz ruchu, tutaj jak widzicie, to już jest w ogóle miazga. I jeszcze dla ambitnych są tacy, jak ktoś nie wierzy, że prawo tu obowiązuje, <clears throat> to tutaj jest taki już grande, grande connection, creme de la creme. Jak jesteś kozaczkiem, jak ty się nazywasz? Mordko, już cię pokazuję na czacie, bo taki z ciebie kozak. S L pięćset, nie? S L pięćset, kozaczku osiem trzy. Tutaj masz, tutaj przejedź przez tą bramę. Mordo. Zaparkuj swojego S L-a na tym parkingu bez zezwolenia. I daj mi znać, że jesteś, dobra? Ok? Bo zezwolenie musisz mieć takie żółte. Tutaj takie żółte zezwolenie trzeba mieć. I jak kozaczku z S L-ki tu przyjedziesz, zaparkujesz dzióbku, to, to wtedy się z tobą spotkam, powiem, no jesteś kozak, nie? A jeszcze mam dla ciebie challenge dodatkowy, tylko to Marian tak, tutaj słupek możesz wyjąć, Marian go wyjmuje. Ten słupek się wyjmuje i kozaku, ale to myślę, że to do tego nie jesteś zdolny, bo tylko parę osób jest do tego zdolnych. Wjedź tutaj, nie, tędy przez ten słupek, złam kolejne prawo, tutaj wzdłuż chodnika, tutaj, tutaj, tutaj i zaparkuj gdzieś tutaj na mojej ziemi, nie? Pod moim blokiem. Gdzieś tutaj się zaparkuj i wtedy możesz mi mówić, kozaczku, że jak to ty napisałeś, że zęba bym wypluł, dobra? Nie ma problemu. Zobaczę, postawię ci piwo. No, dzięki, dziękuję. A widzisz, jednak, jednak się dogadaliśmy. Jak ktoś chce postawić piwko za dobrą robotę, za wyeksmitowania złodzieja i brudasa z miasta, zgodnie z prawem, to jest PayPal, Revolut, PayMedia, Blik, Revolut na numer telefonu. Możecie wesprzeć. Kolega nowy, nie ma dystansu. <laughs> Pozdrawiam wszystkich nowych widzów. Jak mnie nie znacie, mojego poczucia humoru i mojego sarkazmu, to na razie oglądajcie. Bo raczej mój content jest po to, żeby miasto było lepsze, żeby w mieście się lepiej żyło i ogólnie, żeby było fajnie i przyjemnie. No i żeby obniżyć ten poziom debilizmu w społeczeństwie. Troszkę, tak troszkę. O. Bo naprawdę to jest fajne miasto, tylko takie debile jak Baca psują to miasto. No.
Marian. No, Marian tam, no Marian tak wjeżdża nielegalnie, nie? No. Pozdrawiam cieplutko, jesteś w niebo wzięty moją postawą. Dziękuję, dziękuję. Miasto musi funkcjonować poprawnie. To jest, ja jestem mieszkańcem centrum od czterdziestu lat, słuchajcie. To jest moja dzielnica. Zaraz pójdziemy do mnie do domu na kawkę, bo mamy tutaj taki respawn. To jest nasza mapa, my na tej mapie pracujemy. Ta mapa tego miasta jest zbudowana tak, żeby dla pieszych, dla ludzi było dobrze. Ale w ciągu dnia pojawiają się bandyci, jaszczury, predatorzy, gady, prymitywy takie jak baca, debile, złodzieje i oszuści, gwałciciele przestrzeni publicznej. My jako Legion, z racji tego, że policja jest przeciążona, z racji tego, że straż miejska przeważnie nie odbiera, my jako Legion zdecydowaliśmy, że wystawimy tutaj audyt obywatelski po to, żeby Rybniczanom żyło się lepiej.